Najnowszy raport pokazuje, że Europa wciąż nie może się rozstać z gazem oraz ropą Rosji, chociaż jest daleko od uzależnienia sprzed inwazji na Ukrainie. Oto prawda o tej zależności, która może się skończyć przy odpowiedniej determinacji. Przypominam, że podcast przechodzi w tryb wakacyjny, to znaczy Energy Week będzie poświęcony jednemu zagadnieniu do września. Od 28 lipca do 10 sierpnia będę zaś na urlopie, by wrócić do Państwa z nową energią do nagrań. A zatem chwilę mnie nie będzie, ale wszystko po to, żeby zapewnić Państwu jeszcze więcej ciekawej treści o sektorze energetycznym i paliwowym. Jest 12 lipca 2025 roku. Nazywam się Wojciech Jakóbik. Zapraszam serdecznie. Jedziemy. Jak naprawdę idzie Europie rozwód z gazem i ropą z Rosji? Zacznijmy od tego. Rosja sama zakręciła kurek. Inwazja Rosji na Ukrainie zapoczątkowała proces odchodzenia od surowców rosyjskich w Europie. Przemawiały za tym oczywiście względy bezpieczeństwa, ale także działania samych Rosjan, którzy wywołali kryzys energetyczny, samemu zakręcając kurek z gazem, na przykład w Polsce. Ja byłem akurat na krótkim wyjeździe do Chorwacji, myślałem, że odpocznę sobie we wspaniałym anturażu, a tu właśnie gdzieś na przełomie kwietnia i maja doszło do zakręcenia kurka z gazem w Polsce. Nic się nie stało, byliśmy przygotowani, doszło do turbodywersyfikacji z dnia na dzień, mogliśmy ten gaz rosyjski porzucić, bo i tak chcieliśmy to zrobić, ale była awantura i to z winy Rosjan, którzy sami zakręcili kurek z gazem i sami podsycali kryzys energetyczny w Europie jeszcze od 2021 roku, prawdopodobnie przygotowując się do inwazji na Ukrainie. Tymczasem już po rozpoczęciu inwazji, już po tym jak Rosjanie pozakręcali kurki, formalnie Unia Europejska ogłosiła w 2022 roku program REPowerEU, głoszący postulat porzucenia surowców rosyjskich do 2027 roku, czyli w 5 lat. Komisja przedstawiła zaś w 2025 roku, już 3 lata później, propozycję legislacyjną zakładającą rozstanie z gazem do 2027 roku i plany krajów członkowskich rozstania z ropą do 2027 roku także. Pomimo argumentów za porzuceniem surowców rosyjskich, niektórzy wciąż przy nich pozostają, a zabiegi o konsensus polityczny w tej sprawie nie są łatwe. Dowodem niech będą przeciągające się negocjacje na temat 18. pakietu sankcji unijnych, blokowane przede wszystkim przez Słowację i Węgry, ostatnich bezpośrednich klientów na ropę rosyjską w Europie. 12 Kwietnia wiemy już, że Słowacja znowu zablokowała przyjęcie propozycji legislacyjnej na rynku gazu. Wiadomo, że te kraje targują się o różne ustępstwa, na przykład węgierski MOL mówi, że on musi na gwałt dostać 600 milionów euro, bo inaczej nie będzie w stanie rozstać się z ropą rosyjską. To nie jest prawda, to są takie targi, które mają pozwolić na pokazanie twarzy też przed wewnętrznym elektoratem w tych krajach, który oczekuje stanowczej polityki wobec Brukseli, ale generalnie Słowacja i Węgry mogą porzucić surowiec rosyjski, o tym zaraz. Natomiast tych sankcji nie mamy, one generalnie są potrzebne. Ten 18. pakiet, propozycja legislacyjna, która pozwoli porzucić gaz rosyjski i gdyby była odpowiednia determinacja, to już dawno takie przepisy byśmy przyjęli. Natomiast prawda jest bardziej złożona, bo nowe dane na ten temat publikuje cyklicznie Center for Research on Energy and Clean Air. Warto obserwować CREA, czyli właśnie tę instytucję z Finlandii, która przygotowuje te dane na chłodno, ale bardzo dokładnie pokazując, jaka jest sytuacja. Sytuacja jest taka, że rozstanie z Rosją jest nierychliwe, ale sprawiedliwe. Przychody Rosji ze sprzedaży paliw kopalnych są obecnie najniższe od rozpoczęcia inwazji. Brawo dla nas. Spadły o 18% w drugim kwartale 2025 roku, rok do roku, pomimo wzrostu wolumenu eksportu o 8% kwartał do kwartału. Rosjanie wysyłają trochę więcej surowców w świat, nie tylko do Europy, a ich przychody znacznie spadły. Sorry. Rozstanie postępuje w Europie, a udział Rosji na rynku w Europie spada. Są jednak czarne owce opóźniające ten proces. Najwięksi kupcy surowców kopalnych z Rosji w Europie to według CREA w czerwcu w kolejności malejącej Węgry, Belgia, Francja, Słowacja i Holandia. Zajmijmy się na początek gazem, bo tam jest okno gazowe do domknięcia. Węgry i Słowacja sprowadzają gaz przez gazociąg Turkish Stream. Został zatrzymany tranzyt gazu przez Ukrainę. Przesył nie idzie przez Ukrainę, bo nie została przedłużona umowa przesyłowa z Rosjanami. Ostatni szlak to Turkish Stream, ale i tam spadają dostawy. Węgry i Słowacja odbierają także ropę z Rosji przez ropociąg Przyjaźń. CREA ostrzegało w czerwcu, że nadużywają zwolnienia spod sankcji na dostawy przez Przyjaźń, które obowiązują np. w Polsce i w Niemczech, i Węgry oraz Słowacja oczywiście zwiększają zależność od Rosji, zamiast ją zmniejszać. Udział ropy rosyjskiej w miksie węgierskim i słowackim wzrósł, zamiast zmaleć od 2022 roku. Robią to sami z własnej woli, a potem oczekują jakichś pieniędzy na zmiany. To jest dosyć niepoważne podejście.
Belgia i Francja też tutaj mają za uszami, ponieważ importują LNG z Rosji, którego molekuły docierają potem na rynek europejski. Podcast Energy Drink informował, że część tego surowca dociera na przykład do Niemiec i to też jest wielki problem, na zamówienie firmy Sefe, a to jest ważny podmiot, ponieważ powstał po nacjonalizacji Gazprom Germania i sprowadza dalej gaz rosyjski, ale w formie skroplonej i to za pośrednictwem Francji, więc nie ma pieczątki na tych molekułach, że to gaz rosyjski, ale chyba zgodzimy się, że tak nie powinno być, jeśli chcemy się wszyscy rozstać z surowcami rosyjskimi. Generalnie dostawy gazu rosyjskiego do Europy spadły z 3,32 miliardów metrów sześciennych w kwietniu do 3,01 w czerwcu. To są dostawy miesięczne. To jest spadek o 9,4% kwartał do kwartału. Dostawy w formie skroplonej też spadły, ale o 6%, dając 38 milionów euro dziennie przychodów ze względu na spadek wolumenu o 6%, czyli tu też jest spadek. W przypadku dostaw gazociągowych był to też spadek o 4% do 47 milionów euro dziennie z wolumenem obniżonym o 3%. Wszystko spada. Natomiast dopiero szykowane są regulacje pozwalające porzucić gaz rosyjski na mocy siły wyższej, która zwalnia firmy z konsekwencji takiego działania. To było ważne. Propozycja legislacyjna Komisji zakłada stopniowe zakończenie wszystkich po kolei kontraktów gazowych z Rosją do końca 2027 roku. I to ta propozycja jest m.in. przedmiotem negocjacji hamowanych przez Słowację i Węgry. Więc podsumowując, nie tylko Słowacja i Węgry mają coś za uszami, ale już teraz tylko Słowacja i Węgry blokują regulacje, które pozwolą nam solidarnie razem domknąć ten los, przypieczętować los surowców rosyjskich w Europie i je całkiem wypchnąć. Oczywiście mówimy o gazie i ropie, bo paliwo jądrowe to jest całkiem inna historia na inny odcinek. Przejdźmy zatem do ropy, bo sankcje naftowe działają, ale są do załatania. Problemy są widoczne także w sektorze ropy naftowej, w którym ostatnimi klientami są wcześniej wspomniane Słowacja i Węgry, nad którymi się nieco znęcam, ale to wychodzi niestety z danych. Problem potęguje jednak nieszczelność sankcji zachodnich na morzu. Krea oblicza, że ponad połowa dostaw morskich ropy z Rosji była świadczona z użyciem tankowców krajów grupy G7, czyli m.in. z Unii Europejskiej, jak na przykład Grecja, którą pozdrawiam serdecznie, jeden z największych armatorów na świecie, niestety też jeden z największych operatorów tankowców, które dostarczają ropę rosyjską. Grupa G7 wprowadziła sankcje w postaci ceny maksymalnej dostaw ropy z Rosji w wysokości $60 za baryłkę i Ten wzrost wykorzystania tankowców do dostaw ropy z Rosji w G7 wynosi 6%, czyli wydaje się, że ten większy udział tankowców z grupy G7 w dostawach ropy rosyjskiej był możliwy przez to, że okresowo w czerwcu przez zdarzenia w Iranie i w Izraelu ropa była droższa, a zatem mogła być droższa od pułapu $60 za baryłkę, na przykład Urals rosyjski, i przez to można było zgodnie z prawem wysyłać tę ropę rosyjską, nie obawiając się sankcji. To jest moja hipoteza, którą należałoby jeszcze sprawdzić. Natomiast CREA pokazuje jeszcze na danych, że w czerwcu 2025 roku tankowce z krajów G7 bez problemu odbierały ropę rosyjską we wszystkich analizowanych portach, to znaczy także na przykład na Morzu Bałtyckim, tuż obok nas. I to wymaga analizy stosownych instytucji odpowiedzialnych za sankcje, bo mamy też ograniczenia przeładunku w portach europejskich, mamy różne ograniczenia, które być może nie są przestrzegane, które być może należy także załatać, żeby nie było czegoś takiego, że ktoś sobie tutaj na Bałtyku ładuje ropę rosyjską, a potem prowadzi sabotaż także na Bałtyku, bo potwierdzone akty sabotażu rosyjskiego w Europie są i się mnożą. Ale coś optymistycznego. To da się zrobić. Eksperci radzą, jak rozstać się z surowcami rosyjskimi. Ośrodek Bezpieczeństwa Energetycznego, który założyłem, ale także podcast Energy Drink informowały, że rozstanie z surowcami rosyjskimi w Europie to kwestia woli politycznej, bo są możliwości dywersyfikacji, na przykład jeśli chodzi o dostawy gazu nierosyjskiego z terminalu LNG w Chorwacji na Węgry. Węgrzy mogą też z powodzeniem, tak jak Polacy, sprowadzać nierosyjską ropę, ale nie chcą. Jeszcze w 2022 roku pisałem dlaczego. Infrastruktura daje im możliwość porzucenia ropy rosyjskiej, ale nie chcą. Pretekst ekonomiczny nie powinien odwracać uwagi od faktu, że Budapeszt prowadzi konsekwentnie prorosyjską politykę energetyczną. Można przeczytać w moim tekście z tamtego okresu i to się nie zmienia. Dziwne zauroczenie Węgrami w Polsce, nie wiem z czego wynika, z mody na pokazywanie wszystkim asertywności, tylko że ta asertywność może się skończyć bardzo źle brakiem jakiejkolwiek suwerenności, tak jak skończyła Białoruś, która oczywiście ma tanie dostawy paliw z Rosji, ale nie ma nic do powiedzenia w polityce energetycznej. Białoruska polityka energetyczna to polityka rosyjska. Czy tego właśnie chcemy? A zatem rozwód z Rosją to gra warta świeczki. Pełne przestrzeganie ceny maksymalnej poprzez blokady floty widmo tankowców Rosji pomagających ją omijać oraz inne rozwiązania sankcyjne pozwoliłyby według CREA ograniczyć przychody Rosji o kolejne 11%. Sama obniżka ceny maksymalnej do $45 proponowana przez Komisję Europejską ograniczyłaby przychody rosyjskie o 28% w samym czerwcu tego roku, o 1/3 prawie.
Tymczasem im mniej pieniędzy w skarbcu Rosji, tym trudniej jej kontynuować wojnę, w tym działania hybrydowe przeciwko Europie, w tym oczywiście Polsce, więc to jest też w naszym interesie, także ekonomicznym. CREA oraz Forum Energii, taki polski think tank, który pozdrawiam całą ekipę, bo robi dobrą pracę analityczną. Te instytucje razem opublikowały raport, w którym radzą, co zrobić, aby porzucić skutecznie surowce rosyjskie. Popieram ten plan jak najbardziej. Unia Europejska jest na ostatniej prostej zrywania zależności od rosyjskich surowców. Jest to technicznie możliwe, a my pokazujemy, jak to zrobić, mówi Maciej Zaniewicz z Forum Energii w komentarzu dla Energy Drink. Znam Maćka wiele, wiele lat. Pozdrawiam go także z tego miejsca. Super, że napisał taki raport z CREA. Forum Energii i CREA przedstawiają szereg rekomendacji, które mogą pomóc skutecznie zrealizować cel Repower EU i uniezależnić Unię od importu rosyjskich paliw, pamiętając przy tym o sytuacji najbardziej wrażliwych i zależnych od Rosji państw. Tak piszą dyplomatycznie autorzy analizy, a ja mogę powiedzieć, że chodzi o tych maruderów, o te czarne owce, które nie chcą porzucić surowców rosyjskich. Nie, nie mogą, one nie chcą. Przeczytajmy, co piszą, co rekomendują autorzy raportu. W przypadku gazu ziemnego kluczowe jest wprowadzenie całkowitego zakazu importu LNG z Rosji oraz transakcji spotowych. Alternatywnie import mógłby zostać ograniczony przez cło 50%. Ciekawy pomysł. Niezbędne są też zakaz przeładunku rosyjskiego LNG w Unii Europejskiej, większa przejrzystość raportowania pochodzenia surowca przez państwa unijne oraz eliminacja umów ukrywających jego źródło. Czytamy w raporcie. To jest bardzo celne, bo na przykład kazachska farbowana ropa w Niemczech także jest fizycznie dostarczana przez Rosję i tutaj są znaki zapytania. Wracając do raportu, cytuję. W odniesieniu do ropy naftowej eksperci zalecają zniesienie derogacji dla rurociągu Południowa Przyjaźń, zakaz zawierania nowych i odnawiania istniejących kontraktów z rosyjskimi dostawcami, egzekwowanie zakazów importu produktów rafinowanych, regularną aktualizację listy statków floty cieni oraz obniżenie pułapu cenowego do $30 za baryłkę. Oceniają autorzy raportu, a ja się z nimi zgadzam. Dodają jeszcze LPG, czyli gaz butlowy i nawozy, czyli dodatkowy obszar, w którym nie jest dobrze. Rekomendują wprowadzenie ceł na N-butan, izobutan i nawozy produkowane z rosyjskiego gazu, a także monitoring szlaków dostaw, by zapobiegać reeksportowi przez państwa trzecie, na przykład przez Turcję. Wdrożenie tych działań pozwoliłoby zdaniem autorów zredukować dochody Rosji z eksportu paliw nawet o 60 miliardów euro rocznie, czyli niemal trzykrotnie więcej niż obecna wartość eksportu do Unii Europejskiej. Czyli tyle by wyparowało z rosyjskiej gospodarki. No jest to gra warta świeczki. Przyłączam się do apelu Forum Energii CREA o wzmocnienie tych sankcji, łatanie tych sankcji i eksmisję surowców rosyjskich z Europy.
Podsumowując, Europa faktycznie jest na ostatniej prostej rozstania z surowcami rosyjskimi i chociaż ostatni maruderzy rzucają kłody pod nogi, to warto na koniec dodać łyżkę miodu do tej beczki dziegciu, doceniając uzyskany dorobek. Według danych Eurostatu udział Rosji w imporcie ropy naftowej do Europy spadł z 29% w pierwszym kwartale 2021 roku do tylko 2% w pierwszym kwartale 2025 roku. Jeśli chodzi o LNG, nie jest tak dobrze, ale też jest spadek. Udział Rosjan w dostawach LNG do Europy spadł w badanym okresie z 22 do 19%. Jeśli chodzi o dostawy gazociągowe, udział Rosji w dostawach do Europy spadł z 48 do 17%. Kiedyś to było niemożliwe do wyobrażenia. Kiedyś, kiedy kilkanaście lat temu zaczynałem o tym mówić, trudno sobie było wyobrazić nawet zmniejszenie zależności niektórych krajów od dostaw z Rosji. Tymczasem jesteśmy blisko rozwodu całkowitego z surowcami rosyjskimi i oby on w końcu nadszedł. A te dane na koniec są małą motywacją do dalszego działania. Co Państwo o tym myślą? Czy się uda? Czy należy to robić? Jak to robić? Zapraszam do dyskusji i komentarzy. A na koniec pragnę pozdrowić moich patronów z Patronite, czyli Michała Czaję, Łukasza Przybyszewskiego, Lecha Zabłockiego. Bardzo dziękuję. Zapraszam także do tej formy współpracy, bo w grę wchodzi nawet wspólne nagranie odcinka, więc chyba warto. Link jest na dole. I proszę Państwa, na koniec informacja, przebiliśmy 12 tysięcy subów, lecimy dalej, zachęcam do subskrypcji, a następny Energy Week za tydzień, od poniedziałku do piątku jak zawsze Energy Drinki z pigułką informacyjną. Dziękuję Państwu bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.